Sandomierski Ekonomik był gospodarzem eliminacji powiatowych ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. dwudziestu jeden uczestników rywalizowało w trzech kategoriach wiekowych. Najlepsi będą reprezentować powiat w eliminacjach szczebla wojewódzkiego. Uczestnicy sprawdzali swoją wiedzę z zakresu znajomości przepisów przeciwpożarowych, zasad postępowania na wypadek pożaru, wiedzy na temat techniki pożarniczej oraz organizacji ochrony przeciwpożarowej, historii i tradycji ruchu strażackiego. Wiedza konkursowiczów została zweryfikowana pisemnym testem.
Test przygotowała Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Sandomierzu. Dzieci oraz młodzież dostały te testy do pisania. Wyznaczyliśmy czas czterdziestu minut na odpowiedzenie na trzydzieści pytań.
Najlepiej z pytaniami w poszczególnych grupach wiekowych poradzili sobie Zuzanna Mendyk, uczennica Szkoły Podstawowej numer cztery w Sandomierzu, Kamil Zasuwa, uczeń publicznych placówek oświatowych w Samborcu i Bartłomiej Mazurek z Zespołu Szkół Gastronomicznych i Hotelarskich w Sandomierzu. I to oni będą reprezentować powiat sandomierski w eliminacjach wojewódzkich, które zaplanowane są na połowę maja.
Ważne, że takie konkursy odbywają się w każdej gminie, uczestniczy w nich co roku coraz więcej młodych ludzi, gdzie muszą się przygotować pod względem bezpieczeństwa, jak zapobiegać pożarom, jak również w chwili zagrożenia reagować, aby ratować ludzkie życie.
Nabyta wiedza i umiejętności podczas przygotowań do turnieju pozwala także jego uczestnikom na udzielanie fachowej pomocy potrzebującym.
Młodzież, jeżeli będzie posiadać wiedzę, odpowiednie umiejętności, to może właśnie kiedyś w przyszłości no, pomóc osobom, które ewentualnie tej pomocy po prostu potrzebują. Zakres, zakres konkursu to nie tylko sama wiedza ze straży dotycząca pożarnictwa, ale również pierwsza pomoc, a pierwsza pomoc uważam, że powinna być promowana i no przecież jest potrzebna, prawda, na co dzień w naszym życiu.
Bo to jest propagowanie i, i powiększanie wiedzy u, u najmłodszych, tak? A to się przeniesie później na, na osoby, które będą dorastały i będą niosły pomoc innym osobom.
Uczestnicy konkursu są naturalnymi kandydatami do służby Straży Pożarnej, zarówno ochotniczej, jak i zawodowej.
A może w przyszłości ktoś odnajdzie w sobie duszę strażaka i zasili nasze szeregi Państwowej Straży Pożarnej.
Jest to narybek do Ochotniczej Straży Pożarnych, ale i też przyszłość Państwowej Straży Pożarnej, bo właśnie z tych młodych ludzi te, te formacje będą czerpały zasoby ludzkie.
Statuetkę ufundowaną przez komendanta powiatowego P S P w Sandomierzu dla najmłodszego uczestnika zmagań odebrała Lena Toś, uczennica szkoły podstawowej w Niedźwicach w gminie Koprzywnica. Najlepsi oprócz dyplomów, pucharów otrzymali w nagrodę drukarki, dyski, słuchawki, a wszyscy vouchery od starostwa powiatowego. Najlepiej i trafnie turniej podsumował starosta Marcin Piwnik.
Wszyscy są zwycięzcami za to, że tak angażują się i zdobywają tą cenną wiedzę.
Jerzy Strzyż, S T V Info.